Dzień dobry, mecenasie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Mecenas Łukasz Staszel, ekspert Akademii W S B, specjalista w obszarze prawa pracy. Jest naszym gościem dziś rano. Dziękuję za czas, panie mecenasie.
Dziękuję bardzo za zaproszenie i witam wszystkich.
Wie pan, hodowano mnie przez cały czas studiów w takim przekonaniu, że prawo to jest takie zjawisko dla słabszych. Bo ci mocniejsi sobie sobie dadzą rady. I prawo pracy jest takim najszczególniejszym dowodem na prawdziwość takiej tezy. Tyle tylko, że w czasach, w których żyjemy, bezrobocie jest, jak to mówią eksperci, higieniczne.
Tak.
Mogło być wyższe, bo gdyby było, to by może ludzie bardziej szanowali pracę, a to oznacza, że być może te proporcje skłaniają się jednak ku prawom pracownika, czy się mylę?
Tak jest.
Czy sile pracownika na rynku?
Z jednej strony tak jeszcze dwa słowa na temat tego bezrobocia. Mówi się, że pięć procent bezrobocia w danym społeczeństwie to jest tak zwane bezrobocie naturalne, bo zawsze jest pewna grupa ludzi, którzy albo nie muszą pracować, albo nie chcą pracować.
No nie chcę.
No i faktycznie dzisiaj tak jest, że to nasze bezrobocie, nawet bym powiedział, jest niższe niż to tak zwane książkowe naturalne. Jak patrzyłem dla województwa śląskiego za ostatni miesiąc było trzy przecinek osiem procent, czyli poniżej tego progu. No i oczywistym jest, że rynek pracy wygląda różnie w zależności od tego poziomu bezrobocia. No i punkt, funkcja prawa pracy zawsze jest jakaś. Z jednej strony w takim podstawowym ujęciu to jest ta funkcja ochronna dla pracownika i faktycznie ma zabezpieczać tą rzekomo słabszą stronę stosunku pracy, czyli właśnie pracownika. No ale z drugiej strony to prawo pracy ewoluuje i dostosowuje się do rynku pracy, do takiego, jakim ono jest, ten, ten rynek, i on się zmienia ciągle, nieustannie. I, i, i myślę, że dzisiaj to jest narzędzie mocno chroniące pracownika, będące jednocześnie dużym wyzwaniem dla pracodawcy. W wielu aspektach myślę, że słusznie. I taka jedna refleksja, która chyba nieczęsto pada. Ja mam wrażenie, że nasze polskie prawo pracy chroni pracownika dzisiaj lepiej niż pracodawcę, ale też chroni lepiej w Polsce polskiego pracownika niż za granicą.
Niż pracodawcę. A to o tym za chwilę. Panie mecenasie, bo jest kilka, no kilka pewnie instytucji, które mogą pracodawcy życie utrudnić jeszcze bardziej, e, chroniąc pracownika, który i tak z, z istoty rynku jest w tej chwili mocno chroniony. Która z tych instytucji dla pracodawcy, pańskim zdaniem, jest w tej chwili najbardziej kłopotliwa?
To znaczy pracodawca musi się mierzyć z dwoma podstawowymi instytucjami. Z jednej strony Państwowa Inspekcja Pracy i kontrole sprawowane przez tą Państwową Inspekcję Pracy, ale nie tylko, bo pracownika w kontekście jego uprawnień chronią też inne inspekcje, o czym nie zawsze sobie zdajemy sprawę, no bo chociażby Państwowa Inspekcja Sanitarna. Są kontrole z Państwowej Inspekcji Sanitarnej nastawione na przestrzeganie unormowań dotyczących pracowników.
To nie każdego to dotyczy, nie w każdej branży Sanepid może wpaść tam na firmę.
Tak. Czasami są to takie zaskakujące kontrole. Ostatnio miałem na przykład w jednym z przedsiębiorstw kontrolę w zakresie przestrzegania ustawy o wyrobach tytoniowych, innowatorskich wyrobach tytoniowych.
Czyli że co, że nie wolno palić?
Czy są właściwe oznaczenia, czy jeżeli jest palarnia, czy jest właściwa, czy jest wentylowana odpowiednio, czy ten pracownik jest w tej palarni też bezpieczny, czy osoby niepalące nie muszą aby przypadkiem wdychać tego dymu papierosowego.
Miejsca.
Więc ten zakres kontroli taki dość ciekawy.
No ale jest jakaś tendencja, która pokazuje, że te instytucje intensyfikują swoją działalność w tej chwili? Jest jakiś taki trend?
Zawsze okres letni, wakacyjny jest powodem kontroli na pewno w turystyce, w gastronomii, tak, w rolnictwie, w przemyśle, gdzie pojawiają się osoby młode, często pracujące wakacyjnie.
Czemu? A, no tak. Sezonowi pracownicy.
Tak. Co jest też ciekawe, to mamy obecnie zasady kontroli planowanych, czyli to nie jest tak, że kontrolujący tam jakiś urzędnik mówi, a dzisiaj idę tam. Tylko raczej jest to planowe. I e, takie kontrole ad hoc, czyli bez zapowiedzi, to jest rzadka.
Rzadka rzecz?
Ale jest wyłączenie.
No to co to za kontrola? Jak kontrolowane wie, że go będą kontrolować.
Oj, e, powiem panie redaktorze, że nie sposób, e, że tak powiem, naprawić wszystkich nieścisłości, jeżeli ktoś nie przestrzega tych unormowań.
A może też poza wszystkim jest tak, że efektem ma być to, że pracodawca przestrzega prawa.
Tak.
I nie, nie to, że ci go złapie na tym, że go złamał.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
To jak z policjantami, którzy pokazują, gdzie stoją z fotoradarem.
Tak jest, tak jest.
No dobrze, ale wie pan, nie każdy pracodawca ma tyle zasobów, żeby sobie pozwolić na dobrego prawnika jak pan. On musi sam z siebie wiedzieć i co mu zagraża, i jak się chronić, i jak się bronić, czego może oczekiwać od niego w najbardziej pierwotnym momencie inspekcja, która do niego trafi.
Mhm.
Na co musi być gotowy.
To znaczy tak, e, przede wszystkim najczęściej e, obecnie w praktyce jest tak, że kontrolujący wysyłają zawiadomienie o zamiarze wszczęcia kontroli.
I mówią nam, czego będą oczekiwali?
Tak, mówią i mało tego, ja uważam, że warto jest zadzwonić do tej Państwowej Inspekcji Pracy.
Czy piszą raczej?
Ja mam dobre doświadczenia z nimi, akurat jak o tą kontrolę chodzi, to trzeba przyznać, że są bardzo profesjonalni według mnie.
Bo pan jest prawnikiem i oni wiedzą, że mają do czynienia z fachowcem. Pierwszy z brzegu przedsiębiorca już taki mądry nie jest.
Może też jest inne podejście, być może jest inne podejście, może kiedyś spróbuję zadzwonić, nie przedstawiając się dla porównania. Natomiast jest taka reguła, że między siedem a trzydzieści dni, czyli nie wcześniej niż po upływie siedmiu dni i nie później niż trzydzieści dni od zawiadomienia, ta kontrola może się rozpocząć. I to jest ten okres, żeby przede wszystkim pracodawca zgromadził dokumenty. I nie mam tu na myśli sfabrykowania dokumentów, tylko może być sytuacja taka, że zewnętrzna firma prowadzi kadry, prowadzi teczki.
Mhm.
Te teczki trzeba przywieźć, trzeba je fizycznie w danym miejscu zgromadzić.
Ale inspekcja powie, czego będzie za siedem dni oczekiwała.
Tak, najczęściej mówią, ale powiem tak, jest pewien klasyczny katalog, którego się można spodziewać.
To znaczy, bardzo chętnie Państwowa Inspekcja Pracy przegląda ewidencję czasu pracy. Lubi przeglądać akta pracownicze w kontekście tego, czy są dobrze prowadzone, zwłaszcza w kontekście no, dość często zmieniającego się rozporządzenia w tym zakresie. Lubi przeglądać teczki obecnych pracowników i już zwolnionych pracowników.
A jak daleko wstecz może patrzeć na to, jak prowadziliśmy naszego pracownika?
Regułą jest to, że nie sięga się do teczek starszych niż trzy lata, no bo roszczenia...
A to jest reguła, czy to jest przepis?
To jest reguła, bo z założenia roszczenia pracownicze przedawniają się z upływem trzech lat, więc jakby nie, nie ma sensu za bardzo.
Więc nie ma sensu dalej.
Natomiast najczęściej jest tak, że państwo, że inspektor z Państwowej Inspekcji Pracy mówi, to poproszę trzy czy pięć teczek pracowników, z którymi ostatnio ustał stosunek pracy. I my takie teczki wybieramy i, i wtedy sobie kontrolujący to przegląda.
A jaki nam się opłaca jako pracodawcy stosunek do kontrolerów? Bo wie pan, ja znam ludzi, którzy uważają siebie za świetnych w obszarze praw rozmaitych i mówią, ja cię złapię, łobuzie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przygotuję sobie tutaj jakieś kruczki prawne, jakieś przepisy, o których zapomniałeś, a ja sobie je przeczytam, nauczę się na pamięć i cię złapię na tym.
No tak, to nastawienie jest ważnym elementem i przede wszystkim głównym grzechem polskiego przedsiębiorcy jest nieczytanie <laughs> w tym zakresie i tutaj polecam, to naprawdę zajmie dwadzieścia minut, przeczytać sobie artykuły od czterdziestu ośmiu do sześćdziesięciu ustawy Prawo Przedsiębiorców. To jest taka, była kiedyś duża nowelizacja za poprzedniego rządu zwana Konstytucją dla Biznesu. I w skład tej konstytucji dla biznesu przede wszystkim ta ustawa wchodziła i tam są główne zasady tej kontroli. Oczywiście są też jeszcze przepisy szczególne w ustawach branżowych, czyli na przykład państwowa, ustawa o Państwowej Inspekcji Pracy. Natomiast takim rdzeniem dla każdego z nas są te przepisy, te dwanaście przepisów, które wypada sobie, e, e, tak, dokładnie tak, wypada sobie je e, przyswoić.
dwanaście artykułów z tej ustawy.
Jak chodzi o nastawienie? Ja zawsze wychodzę z założenia, że nastawienie powinno być pozytywne, nie wrogie, no bo wiadomo, że jeżeli zaczynamy tą kontrolę i tą relację z kontrolującym w sposób no, taki agresywny, tak, konfrontacyjny, no to można się spodziewać podobnego podejścia.
Konfrontacyjny? Bo on ma więcej narzędzi? Na pewno.
Też, ale z drugiej strony nie możemy się bać, bo jeżeli kontrolujący no po prostu te normy łamie, to spotkałem się z tym wśród klientów, że mówią, a może o tym nie wspominajmy, może machnijmy na to ręką, no bo jak ja będę upominał kontrolującego, jak on za chwilę nie wiadomo co napisze w protokole kontroli czy wystąpieniu pokontrolnym. Ja często też tego uczę na zajęciach właśnie u nas w uczelni, w Akademii W S B, gdzie mamy zajęcia praktyczne i staram się budować kazusy, żeby studenci w oparciu o stan faktyczny, który ja spisuję, próbowali wypunktować naruszenia kontrolującego.
Ale pan uczy przyszłych prawników czy przedsiębiorców?
I to, i to.
Hmm.
Zarówno na studiach prawniczych, jak i na przykład na zarządzaniu, ale też na studiach podyplomowych. I taki mam właśnie jeden z, z metod moich, to jest przygotowanie kazusu, żeby student czy uczestnik studiów podyplomowych znalazł te naruszenia i wiedział, jak zareagować.
Pan pokaże taki.
Tak?
Mhm.
E, nie ma problemu, bardzo chętnie. Jest takie narzędzie jak artykuł pięćdziesiąt dziewięć tej ustawy i to jest sprzeciw. Sprzeciw, który pozwala pracodawcy czy ogólnie przedsiębiorcy wstrzymać bieżącą kontrolę. Na trzy dni ta kontrola się nie toczy.
I to się musi wydarzyć.
Tak. I to jest z automatu. I ten sprzeciw podlega rozpoznaniu. No i jakie są sytuacje, kiedy ten przedsiębiorca może użyć tego narzędzia? Z życia wzięte. U przedsiębiorcy toczy się już kontrola skarbowa. W międzyczasie przychodzi Państwowa Inspekcja Pracy. I ta Państwowa Inspekcja Pracy jest powiadomiona przez kontrolowanego. Mówi, no proszę pana, ale ja już mam kontrolę w toku. A oni mówią, my tylko na chwilę załatwimy temat trzy cztery dni.
Już jedną pan ma, będą dwie, nic się nie stanie.
Tak. A jedną z naczelnych reguł właśnie w tych dwunastu artykułach, o których wspominałem, jest to, że jest zakaz kontroli równoległych. No dlaczego? Przedsiębiorca ma prawo brać udział osobiście i bronić swoich praw. No więc się, kolokwialnie mówiąc, nie rozdwoi w tym momencie.
A tak dalece o tym nie wiemy, że nam to, to prawo służy?
E, są przedsiębiorcy, zwłaszcza mali i średni, którzy tego nie wiedzą. Faktycznie tego nie wiedzą. W dużych firmach, gdzie mamy jakieś działy audytu, działy prawne, to tam raczej ta świadomość występuje. Ale w małych i średnich przedsiębiorstwach nie. Kolejny taki przykład. Często się zdarza, że Państwowa Inspekcja Pracy przychodzi po skardze, po zawiadomieniu, najczęściej byłego pracownika.
Po donosie, krótko mówiąc.
Tak. Po takim liście, który zaczyna się od słów uprzejmie donoszę, że tak. I właśnie to jest powód, dla którego ta kontrola przychodzi. Czasami przychodzi dwa razy. Bo jest skarga na kontrolera ze strony byłego pracownika, że nie wyłapał, nie znalazł problemu, więc jeszcze niech go nadinspektor najlepiej sprawdzi. I pół biedy, jak to jest inspektor i nadinspektor. Ale zdarza się też tak, że były pracownik jest niezadowolony i pisze kolejny wniosek o kontrolę, na przykład do sąsiedniego miasta. No nie może być tak, że kontrola w tym samym przedmiocie odbywa się dwa razy. No bo ten przedsiębiorca, brzydko mówiąc, za chwilę będzie zagrzebany w tych kontrolach.
Ale to tak jak w prawie, nie wiem, karnym, ne bis in idem, dwa razy w to samo nie wolno?
Tak, dokładnie tak. Kontrola o tożsamym przedmiocie dwukrotnie jest zakazana. I jeszcze jest jedna ważna rzecz, której nie wiemy, bo czasami nie dokumentujemy. Powinniśmy prowadzić książkę kontroli, protokół kontroli i spisywać, ile dni my kontroli mamy w firmie w skali roku.
A ile możemy mieć?
No właśnie, w zależności od tego, jakiej skali jesteśmy przedsiębiorcą, mikro, małym, średnim czy dużym, to jest od dwunastu do czterdziestu ośmiu dni roboczych w skali roku.
Czyli mikro dwanaście dni.
dwanaście dni i koniec.
I koniec.
Ten największy, czyli duży przedsiębiorca, czterdzieści osiem dni. Dlaczego tak jest? Dlatego, żeby właśnie zrealizować jeden postulat tych przepisów, który mówi tak, że kontrola nie powinna zaburzać normalnego funkcjonowania przedsiębiorcy.
A w latach na przykład dziewięćdziesiątych to nie było regułą.
Wie pan, w latach dziewięćdziesiątych, ja to pamiętam bardzo dobrze, był przedsiębiorca, który kiedy mówiłem mu, idę na urlop, mówił nie. Znaczy idź, ale będzie bezpłatny. Oczywiście powinienem był pójść wtedy do sądu pracy, poszedłby z torbami, ale myśmy się bali wtedy prawdopodobnie angażować w to sąd pracy, bo przedsiębiorca był najważniejszym na rynku uczestnikiem budowania nowoczesnej gospodarki.
Z pewnością tak. I dobrze, że te czasy się zmieniły, chociaż mam wrażenie, że czasami zbyt intensywnie skręciliśmy w kierunku praw pracownika, bo czasami się zastanawiam, czy aby no nie zapomnieliśmy też o tym pracodawcy.
A o tym nie decyduje no, rynek, sytuacja na rynku. Rynek potrzebuje pracownika, więc trzeba go szanować bardziej niż pracodawcę.
Też.
Źle to brzmi, no ale <laughs> tak wygląda.
Trochę tak jest, z pewnością rynek wiele załatwia, natomiast sądy pracy są też bardzo szczególnymi sądami, a nie zapomnijmy o tym, że to one stosują w praktyce te przepisy. I gdybyśmy też, taka ciekawa rzecz, porównali sobie tą relację Państwowa Inspekcja Pracy, a właśnie Sąd Pracy. Kto jest ważniejszy, kto dla tego przedsiębiorcy będzie wydawał bardziej miarodajne i być może dotkliwe decyzje? No zdecydowanie Sąd Pracy. Mało tego, ostatnio spotkałem się już kilkakrotnie z takim stanowiskiem sądów i na gruncie przepisów trzeba się z tym zgodzić, że Sąd Pracy nie jest związany ustaleniem kontroli. Czyli Sąd Pracy jest ważniejszy w tym zakresie. Sam
Więc czasem warto znieść tę kontrolę, a potem nie bać się pójść do sądu pracy.
to też i warto wyciągnąć wniosek z tych kontroli. Warto wyciągnąć wniosek. Nie, często jest tak, że jak ktoś już ta kontrola się przetoczy, nie ma jakiejś tragedii, jest jakiś mały mandat albo polecenie ustne i nic wielkiego się nie stało, to bardzo szybko chce zapomnieć o tej kontroli i żyć.
A co w tym złego?
Z jednej strony nic, ale dobrze byłoby wyciągnąć wnioski i poprawić te nieścisłości i niedociągnięcia, żeby na przyszłość było jeszcze lepiej. Żeby było, można powiedzieć, gładko ta kolejna kontrola przeszła. Bo jeżeli wszystko jest dobrze, to kontrola idzie szybciej, sprawniej i mamy ją szybciej z głowy.
Warto ym, w każdym rozmiarze przedsiębiorstwa, które, o którym mówimy, warto posiłkować się ekspertem? Nie chcę budować rynku pańskich usług, ale no tak dla dobra ludzi, którzy czasem się boją, czy to nie za drogo, czy se może sam jednak poradzę. Warto to robić, czy nie?
Myślę, że tak i w gruncie rzeczy to nie jest rynek tylko dla prawników, bo wiadomo, że głównym powodem kontroli, ale też wsparcia będzie dany obszar działalności przedsiębiorcy. Ja jestem adwokatem, na podatkach na przykład się nie znam jakoś wnikliwie, tylko bym powiedział bardzo pobieżnie. Natomiast do kontroli skarbowej chętnie bym zaprosił, poprosił o wsparcie doradcę podatkowego. Jeżeli mam kwestie sanitarne, to oczywiście procedury jedno i tutaj jakaś pomoc prawnika wskazana jak najbardziej, ale być może też ekspert, eksperta w tym zakresie. Eksperci z B H P. To jest bardzo ważny też rynek i można powiedzieć obszar kontroli. W tej chwili przez wakacje i przez wzmożony okres produkcyjny Państwowa Inspekcja Pracy największy nacisk kładzie na bezpieczeństwo. Więc tutaj specjaliści z B H P również są istotni.
No dobrze, panie mecenasie. I to jest um, polski rynek polskiego pracodawcy, polskiego pracownika. Ale mamy tutaj i zagranicznych pracodawców, i zagranicznych pracowników.
Tak.
Jak bardzo ich sytuacja jest skomplikowana z pańskiej perspektywy?
To znaczy powiem tak, jeżeli chodzi o pracowników zagranicznych, może od tego zacznijmy. Sytuacja nie jest jeszcze skomplikowana. Pod względem też i bezpieczeństwa, i kontroli P I P nie jest jakoś bardzo skomplikowana względem tego, co było w poprzednich latach. Chociaż wiadomym jest, że ilość dokumentów, które pracodawca musi dla pracownika sporządzić zagranicznego, no jest olbrzymia, tak? No ogólnie Polska jest krajem sformalizowanym od tej strony.
Co więcej, jest sformalizowanym, a jest skazana na to, czy skazanym krajem na to, że tych pracowników z zagranicy będzie przybywało.
Dokładnie tak. To jest, myślę, pod względem naszej gospodarki coś, czego nie jesteśmy w stanie ominąć. Oczywiście łatwiej jest w wypadku obywatela Ukrainy ciągle, bo mamy te ustawy pomocowe, które pozwalają nam łatwiej i z mniejszą dozą formalizmu zatrudniać z jednej strony tak zwanych unitów, czyli obywatelów Unii Europejskiej, to jest najprostsze, później właśnie obywatelów Ukrainy, no i później jest cała reszta.
No dobra, a przedsiębiorcy? Ci z zagranicy?
Przedsiębiorcy z zagranicy w Polsce działają dosyć chętnie i w różnych formach. Najczęściej kapitał zagraniczny pojawia się w Polsce takim transferem, że tworzy się polską spółkę z zagranicznym kapitałem. I mam wrażenie, że w naszym tutaj okręgu, mam na myśli województwo śląskie, to to jest najpopularniejsze i wydaje mi się, że najsłuszniejsze. Ja też dla takich spółek pracuję właśnie między innymi z kapitałem zagranicznym i, i to jest chyba najlepszy sposób rozpoczęcia działalności. Są też przedstawicielstwa firm zagranicznych i tak dalej, ale to ma taki, bym powiedział, charakter bardziej promocji centrali, a nie poważnej działalności głównej w Polsce.
Ja wiem, tylko pytam bardziej o los tego zagranicznego przedsiębiorcy w konfrontacji z instytucjami, o których rozmawialiśmy dzisiaj. Bo rozumiem z tego, co pan mówi, że to na ogół jest kapitał zagraniczny, ale prowadzą te biznesy ludzie z Polski.
Mhm. Tak.
I, i to nie rodzi jakichś y, trudności w relacji zagraniczny przedsiębiorca, a polski kontroler.
Yy, Wszystko zależy od konfiguracji osobowej. Ja pracuję dla takiej spółki, gdzie cały zarząd mam, nazwijmy to anglosaski. Yy, Jest polski prokurent w tej spółce. No i dochodzi do takiej sytuacji, że przychodzi kontrola i pytania zarządu się mnożą. Nie rozumieją przedsiębiorcy zagraniczni, na jakiej zasadzie ta kontrola działa. Dla nich jest to wręcz zaskakujące. Zresztą też pod względem i prawa pracy, i B H P Polska jest krajem dosyć wyjątkowym. No przykładowo szkolenie B H P w Holandii czy w Anglii to zajmuje dwadzieścia minut.
U nas osiem godzin. Trzy razy przechodziłem. Koszmar.
Tak.
Co więcej, niczego wartościowego tam się nie dowiadujemy.
Dokładnie, zwłaszcza jeżeli pracownik jest doświadczonym pracownikiem, już to przechodził, po raz kolejny słyszy dokładnie to samo.
No i co z tym? To jest tylko uciążliwość, czy to jest problem do załatwienia?
E, Wszystko zależy od branży znowu, powiem tak. No bo jeżeli mamy branżę produkcyjną i tam te ryzyka są większe i się zmieniają, no bo mamy nowe technologie i tak dalej, to to szkolenie B H P tam jest potrzebne.
Mhm.
Ale jeżeli to jest praca biurowa <laughs> i tam się nic nie zmienia w zakresie zagrożeń, to to jest strata czasu.
No ale musi się odbyć, bo taki przepis.
Tak. I tutaj uważam, że coraz więcej aktywności, jak chodzi o kursy online i tym podobne rzeczy, żeby ułatwiać dwóm stronom tą relację szkoleniową w tym obszarze.
No i pan prokurent wtedy co mówi zarządowi tej firmy, który wyrwa sobie włosy z głowy, robi wielkie oczy, bo nie rozumie tego państwa.
Tak, nie rozumiem tego państwa ani podatkowo, ani pod względem Państwowej Inspekcji Pracy. No jest powolne, skrupulatne tłumaczenie. Nic innego nam nie zostaje. To już pierwsze zatrudnienie polskiego pracownika bywa szokiem dla pracodawcy zagranicznego, nawet unijnego, biorąc pod uwagę ilość dokumentów. Natomiast jest jedna dobra w tym wszystkim rzecz. Polski pracownik jest ceniony. Pod względem jakości, wydajności polski pracownik ma dobrą markę ciągle za granicą.
A jest też ceniony przez polskiego pracodawcę, wracając do pierwszego tematu naszej rozmowy?
Coraz bardziej. Coraz bardziej, dlatego że tego pracownika na rynku po prostu wciąż bardzo trzeba. Też ten nasz rynek pracy już nie jest tak wybitnie idealny dla pracownika, jak był na przykład dwa lata temu, w moim, w moim odczuciu.
Mhm. To niech pan przypomni jeszcze raz ten ważny zestaw ważnych przepisów w ważnej ustawie, z którym każdy przedsiębiorca powinien się zapoznać, żeby łatwiej było mu się poruszać w sytuacji, kiedy kontrola się pojawi.
Z pewnością artykuły od czterdziestu ośmiu do sześćdziesięciu ustawy Prawa Przedsiębiorców. Jeżeli ktoś wcześniej zapoznał się z ustawą o swobodzie działalności gospodarczej, którą to uchylono, to będzie miał łatwiej i szybciej, bo te przepisy w sporym zakresie przeniesiono, recypowano do tej ustawy. To jest jedna kwestia, a druga kwestia, jeżeli chodzi o Państwową Inspekcję Pracy, też zachęcam do kontaktu z tą ustawą, nie jest specjalnie długa.
Gdybyście Państwo to wiedzieli, to fajnie, a gdybyście nie wiedzieli, to przypominamy, radzimy. Mecenas Łukasz Staszel, ekspert w obszarze prawa pracy, pracownik Akademii W S B, był naszym gościem i ekspertem. Bardzo dziękuję za spotkanie, panie mecenasie, i za wiedzę.
Bardzo dziękuję i życzę wszystkim przedsiębiorcom powodzenia.